Na, na, tę, na tą rocznicę zmniejszyli drop właśnie tortów, z racji na to, że po prostu za dużo ich było.
No ale to jest właśnie jedyny cel tej rocznicy, żeby farmić torty, a oni to znerfili.
No tak.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Stary z Browcem. Dzisiaj gramy w D B D.
Wielki comeback.
Nie pinguj mnie do tego, że gram siwym. Nie kucaj. Kurwa, mam skillchecki pod myszką, nie pod klawiaturą, zapomniałem.
Ja pierdolę.
Nienawidzę
Dobrze mu idzie.
Politech dla widza? Co to był?
Kanekiego.
Co to był Politech? A, dobra, już pamiętam. Dobra, może być Politech.
Politechnika Warszawska, to?
Idę Politechnikę zrobić, poczekaj. To jest dla widza request.
Co to jest Politechnika?
A dla widza... No, żeby się wyjebać bardzo szybko.
<laughs>
Zaczynamy dobrze. Ale kręci się w głowie, kurwa, jak się tak kręcę dookoła tych boksów.
Ja już idę tam z latarką lepiej, bo to się zaraz może źle skończyć.
Nie, spokojnie, jest kontrolowana sytuacja. Nie wiem, co on robi.
Hold W.
Aha. Pa- paleta, paleta, paleta. Lecisz. <laughs> Dobrze jest, dobrze jest.
A ja gram Dead Harda, tego killera. No to już sobie pograłem Dead Harda.
On zignorował nas.
Dwa nie ma dużo Gold Klumpen.
Gold.
Goldklumpen? Wie mach ich Goldklumpen? Goldbarren. Wie mach ich Goldbarren? Goldklumpen. Das ist doch scheiße.
Klumpen?
Golden Bachen.
Bach.
Bachen. Verstehst, verstehst du Deutsch? Sprichst du Deutsch?
Wiesza?
A krzyknąłem. Dobra, robimy wielki powrót do D B D, o ile będą osoby, które będą ze mną grały i będą mnie utrzymywać przy tym, przy życiu.
To będzie S W F, czy jak to się nazywa?
No.
S W F, no.
Tym razem nie odmówi S W F, a Procyk.
Ty, on się sam...
Nie, Altair, nieważne.
Co ty mówisz, kurwa?
Ci, którzy wiedzą.
Dobra, idziemy stąd, nie przeszkadzajmy mu w chase'ie. Tylko kurwy grają kalekim, rel. Dobra, lecę, le.
Tu nie sądzie będzie mieć gen, musimy go zrobić.
Lecę, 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 lecę. Teraz spierdalaj.
Ma, ma Painreza.
Pain pop. Będzie leciał za mną chyba.
Wiesz co, ja chyba będę kończył tego gena na Hama.
Skończ, skończ, skończ.
Nie, wraca do szaka, wraca do
Nie dam,
Nancy po mnie idzie.
szaka, wraca do szaka, wraca do szaka.
nie da mi, nie da mi, nie da mi. Wraca się, wraca się.
Mhm. Cofam do gena.
Ja się muszę, ja się muszę mędnąć.
Leci za mną. Nie zdążyłem nic zrobić.
On wraca, wraca do gena od razu.
Przy, przydałoby się zresetować.
Wraca, wraca, no.
Kopię.
Z popem chyba go skopał.
Jest na, jest na tej. Nie, bez popa, bez popa.
Bob, nie pamiętam, co robił Bob.
E, Regresował gena o dwadzieścia procent.
Bardzo duży regres po kopnięciu.
O dwadzieścia procent. Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Czemu nie leci za mną?
Leci za mną, ona chce mnie zabić.
Wracamy do gena, kończymy go, bo nas tu trzech jest.
I to bardzo. Uuu, Resilience value. To było bardzo close.
Jakieś grupowe leczonko?
Dawaj. Hopy pomacalem. Boi się Geralta, Rel. Ucieka ode mnie za, za, za każdym razem, jestem za mocny.
No nie, dobra. Ona ma, ona ma addon, że szybciej się z tej macki chowają.
Bo on unikał mnie, bo chciał cię stunelować.
No tak.
Chyba co on? On nie wyleczyłeś.
Serio?
Gold Klump? Ja dosłownie jestem na pacnięcie, żeby mnie wyleczyć. Gdyby nie ta kurwa ta Nancy.
Po prostu puściłem.
Leci do mnie, leci do mnie, jestem przy mainie. Ja chyba dyntka ogólnie, bo...
Pamiętaj, że ma bambuzla.
Bambuzla ma?
No. Ja, dobra.
I jeszcze...
Taki łatwy bait. Redropuj. <laughs> Nice.
Nie wiem, nie wiem jak to wyszło. No nie, że to mnie hitnęło, to jest kurwa żart nieśmieszny. Co ona taka szybka w ogóle jest?
Też, też uważam, że ten killer jest za szybki, jakby on niby jest cztery sześć, ale moim zdaniem na pewno być cztery cztery.
No jakieś tak, nie wiem, wydaje się, jakby to było szybsze jakieś.
To straszne. Nie? Tak jakby to było cztery osiem.
No.
Coś tego typu.
Nie wiem, czy to perk jakiś masz, po prostu te animacje są takie mylące.
Ona idzie do mnie?
Nie, właśnie, nie, takie animacje ma. To jest chore.
No tu już palety nie ma, także aufpassen kolega.
W tej stronie są palety tylko. Chyba mnie goni.
Dobra. Lecę lifem. On leci za mną, za mną.
Ciebie goni.
On się dalej lupuje tam na tym, <laughs> kurwa.
Nie, no. <laughs> Schizofrenia. Killer schizofrenia moment, normalnie.
Kurwa, ja nie wiem, czy tu paleta, jaka tam była paleta, a tu też jest paleta.
Masz tu paleta. Ale skill ci został. Ona, ona chyba nie wie, że tej palety nie da się ograć bez zniszczenia jej.
Chyba tak, chyba tak. Chyba jest niewiedza posiadana.
Patrzę, powinienem już dawno temu robić gena.
<laughs> On dalej próbuje, patrz, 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 próbuje dalej.
Co to za próba?
<laughs> On nie wie.
Niesamowity killer.
Bot jakiś?
Das ist doch scheiße.
No w końcu.
Dobra, zniszczy, tu jest jeszcze jedna, czekaj.
Biegnij na górę od razu. Zostawiła.
Idę ściągnąć, weź, nie, nie przejmuj się tym hakiem.
Kurde, ej, ale...
Jak tylko podejdzie, to od razu tam biegnę w nią. Co za mori tak długo trwa?
Macie też plusa, bo o, to ona te ma dość długie, więc ona też nie ogarnie chyba, że ona...
No właśnie, właśnie, w chuj długie mori. Biorę, biorę, biorę.
Przyjmij, weź hita, weź hita, weź hita.
Musi zwrócić do gena za chwilę.
Mogłeś, mogłeś kończyć, mogłeś kończyć przyłek. Bo ona potem to skopie. A nie, bo ona zaraz zabiła, a nie skopała.
Idź gena, idź gena, idź gena, jest na mnie. Ja biegnę daleko od tego gena. Jak go skończę, to adrenalinę dostanę.
Ona i tak jest za daleko, a tu masz jeszcze paleta.
Adrenalina? Cofaj do gena, uważaj.
Wraca, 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 kończysz, kończysz. Nice.
Biegnę bramę jak coś od razu.
Przepięknie.
Kurde, ja nie wiem, jak się robi dziewięćdziesiątki, te sto, trzysta sześćdziesiąt, jak to się mówi, nie pamiętam. dziewięćdziesiątki są full tańsze.
Dupa, idzie do drugiego, do drugiego gena poszło. W sensie do drugiej bramy.
Robisz? Idzie do bramy.
Nie? Nie, idzie do bramy, idzie do bramy.
Ciebie, idzie do ciebie. Idzie do ciebie.
Ale, ale się poci o tego killa. No way. Nie. Ja pitole, jaka ślepota. Chyba cię widziała.
dziewięć dziewięć.
Cofaj, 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 cofaj. O kurwa.
Ojej, oj. Przypał. Do bramy pobiegła.
Ale leci za mną. Nie umiem robić tych... tego triku fajnego. Nie pamiętam, jak się nazywa, jak on się nazywa w ogóle. Że tak się kręcisz dookoła killera.
trzysta sześćdziesiąt.
No, to faktycznie ma to sens w sumie.
Nie zdążę, nie dam rady, co ty. Nawet do palety nie dam rady. Chyba.
Jeszcze jedno.
Masz tu jeszcze paletę.
Bloodlustuje.
No niech użyje ten hit.
Nie użyję. Ona, ona cię będzie bloodlustować.
Już po tobie.
Trochę kolej, już miałem dość.
Jezu, jak ona, jak ona, jak ona się poci o
Nic nie ma, tu nic nie ma.
No nie ma, tam już dawno nic nie było. O nie, to było.
Robiłem slow volta.
Próbowaliśmy. Mogłeś uciekać? No mogłem, ale zginąłem z honorem, nie?
Tak.
Tam i kontencik porobiony, żeśmy sobie pograli.
Nie, zosta nie, nie zostawił ziom nie zostawił ziomka.
I to się dało wygrać i szczerze lepiej mi się czuł z tym, gdybyś uciekł.
Czerwo...
A ja nie, ja na odwrót. O kurwa, jaka nuta się odpaliła. Tego co się nie spodziewałem.
No to leci.
Fajna nutka.
Kostka.
Kostka z smalcu, hashtag trzydzieści siedem B D.
O, masy, ma, masywny nick.
Chcę przemyśleć, chcę rozważyć opcję wrócenia do starego z browcem i D B D.
Sorry.
Chciałem, chciałem powiedzieć N-word z automatu.
Oj kurwa.
Co ty gadasz do mnie?
Ej dobra, ale wy się śmiejecie, nie? Ale jak grałem z Vanishem kiedyś w D B D o czwartej nad ranem, to Vanish normalnie P-wordy i N-wordy walił na voice chat i mówił, oj sorry, zapomniałem. I pięć minut później kolejny P-word. O ty kurewko, o... Ej, że to...
Gena.
Że ono mnie... Ja pierdolę, to nie powinno mnie hitnąć.
I co?
Co tu za hit z dupy za tej palety?
Nie wiem.
Idzie tu, idzie tu.
Jak się zużyje tego psa?
I po prostu odbiegasz na bok, po prostu.
Kręcę w lewo, prawo.
Bo on biegnie w linii prostej.
Tylko że ona jeszcze użyje sobie Burgera.
Dobra, umieram, umieram, ale nie, nie palę.
Okej.
Ale nie spaliłem palety w szaku. Piczka ma... O, jeben timater perslomie. Uuu, piczko. Kurwa, to bamboz, ona rozwala drzwi.
Chodź tu, smalec.
Robię mapę gena.
Stój, gdzie, gdzie, stój, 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 cię wyleczę spokojnie. Zapomniałem, że z na kanale nie siedzi.
A co ten psiur? No ten pies jest zbugowany, kurwa, w chuj.
No, jest pobugowany okropnie.
Okej, że ja tym dostałem, to jest żart jakiś ogólnie nieśmieszny.
Nice.
Czekam do maina. Good luck with the games, guys. Aha, lurking, okej, okej, okej.
To znaczy lurking.
Thank you, thank you. Że jest, ale jej nie ma, w sensie, że jest jako viewer, ale nie ogląda.
Okej.
Odpuściłam jak coś. Poszła w stronę szaka chyba. Czy mam myszkę w jednej ręce, drugą leję drina.
Ręką walisz konia, drugą dźgasz się w mózg.
Zaraz się gen skończy, a ja akurat wina. Dobra, zaraz doleję, zaraz doleję. Do bramy od razu lecę. Lecę do tej bramy...
A. Shit.
Nie wiem, po prawej.
Już biega lecimy.
A bo ty wisisz tam w ogóle, ktoś cię ściągnie? Bo ja sobie biegam po mapie.
Idę.
Ściąga, ściąga.
A przebiegłem obok niej, dosłownie na mordę jej wbiegłem, ona mnie ominęła, biegnie do drugiej bramy. Nie ma lagów na streamie? O kurwa mać. Pies mnie gryzie.
Nawet gryzie? Jak to działa?
Nie, w sensie no myślałem, że mnie gryzie. Biegnę do maina.
Dobra, do tej drugiej bramy, jak to powiedzieliśmy już.
Nie, nie bieg, no właśnie, biegnie do tej bramy. Przy mainie.
A ja mam wyjebkę, ja mam wyjebkę.
trzydzieści jeden hak.
Masz latarkę ktoś?
Ja mam.
Uff.
Nie trafiłem.
Leci z cały czas. Nieźle.
Spoko, mam lifa, mam lifa, tylko hita dostanę chyba blue touch.
Otwieraj, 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 otwieraj.
Nie mam lifa. Przyjmij, przyjmij, przyjmij. Przyjmij.
Co ona robi?
Przyjmij hita. Oho!
Jak to się stało?
Czemu to mnie hitnęło?
No wiesz, mam fioletowy addon, nie? To, to dziwne aż.
Ole tunelarz.
Jest brama, brama przy mainie otwarta.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
A, ta brama jest otwarta, dobra, tu uciekam.
Tak, chodź, chodźcie się zresetujemy. Kostkę będzie trzeba będzie ratować.
Dobra, lecimy we trójkę. Tylko ja, bym, ja polecę drugą bramę otworzyć.
A druga brama nie jest otwarta przypadkiem?
Na dziewięć dziewięć chyba jest.
Jest otwarta na dziewięć dziewięć, no.
Dobra.
To ja ją kliknę w razie co, bo już tak pierwsza jest otwarta.
Ja, po, ja, ja, poczekam, jasne. Ja poczekam, aż mi się lift naładuje do końca.
Ja mam lifa jak coś właśnie. I tu jest jeszcze paleta po drodze, dobra.
O, ja.
Jest na mnie, jest
Dajcie na mnie.
Ściągam, ściągam.
na mnie.
Już?
Tak. Zrąbała.
Moja hita.
Ja jestem dosłownie za nią jak coś.
Ja przeskakuję, ja przeskakuję przez okno i lifem.
Tuneluję strasznie, strasznie tuneluję.
Ja, ja przeskakuję lifem i przez okno.
Nie daję rady, nie daję rady. Z psem się chyba nie da wyjść, nie?
Dobra.
Czy coś, nie wiem, tak obstałem.
Dobra, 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 dobra.
Nie.
Lecimy, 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 uciekamy.
Nice.
Dobra, nice, G G.
Dobra.
Ładnie.
To szybki nexcik jeszcze tak fast?
No, ja
Nawet G G nie piszę na czacie.
Pięknie, fajnie było.
jeszcze nie zdążyłem. Jakby się chociaż raz w tygodniu rzucał filmik, jestem spełniony życiowo.
Zrobi się.
Bo nie ma co oglądać na tym pierdolonym YouTubie. A z, oglądając twoje filmy zawsze była kurwa taka beka, że nawet starzy do mnie czasem przychodzili i gadali, kurwa, czemu ty się tak głośno śmiejesz, zamknij pizdę.
Który było aż tak śmieszne?
Serio, bo on kurwa po prostu on ma tak, on ma tak spierdolone mentality, <laughs> że z niego nie da się cisnąć, nie, nie da się z niego nie cisnąć beki.
Aha.
Tak, kurwa? Huntress, Huntress, Huntress.
Kurwa, no laga dostałem.
E, kurwa. Żyj tą schizofrenią.
Też tutaj adrenalina walił.
Adrenalinowali tutaj było, pamiętam. Muszę się zaznajomić z tym mainem, bo on zawsze jest taki tricky.
I idzie w stronę szaka, idzie w stronę szaka. Ma tego, ma od Dredge'a tego perka, że widzi aurę surwów przy szafkach.
Kurwa. Aha.
Jakiś zero tego? Wykrycia czy co?
No, nie ma terroru.
Może być. Y, Wooden Fox, Wooden Fox, addon.
A, tak, tak, jak wyciągnie z szafki, to jest niewykrywalne na chwilę.
Fioletowy. Tak, róbcie, róbcie.
Idzie do nas, idzie do nas, jest niewykrywalne.
Tinkererz może też być. Dobra, idę ściągać.
Jest strasznie zagubiona jak coś. No, jest giga lost. Gdzie tu jakieś okno?
Jak coś ja się mogę...
Jest w mainie.
Jak coś, jak coś ja się mogę podmieniać, bo ja mam tego rekorda.
Jest przy mnie, jest przy mnie, jest przy mnie, przy mnie haku.
Nie widziałem, nie?
Ona w szaku? O, nie, co? Ona tu? Ja nie żyję.
Biegnij do szaka. Biegnij do szaka, bo tam jest smalec.
Jest.
Nie będę próbował save'ować. Jak, jak chcesz, to na palecie próbuj się wywalić.
Aha, dobra, bo w szoku oboje, o kurwa.
Tak jest trochę jakby huntreska.
No, tu przyłek właśnie jest. No, nie pamiętam.
Co to jest za main? Czemu się tak zmienił?
Ogólnie ma taki addon, że po hicie z hatchetem masz exhausta. Ale nie ma co się śmiać z nich. Ja też jestem chujowym killerem ostatnio. Kurwa.
Albo, albo tego. Jeszcze prze, albo...
No ja pierdolę, bo ja mam za czułą myszkę, czaj, że sobie kupiłem kurwa myszkę za ponad sto euro, nie? I jest za dobra. To za szybko mi się klika przycisk, jest zero, zero milisekundy opóźnienia w tych przyciskach.
Dobra.
Ona w szaku X D. Jest na mnie. Walę przez okno, walę przez okno, walę przez okno.
Jest gen w szaku?
Nie wiem, czy się haczycy nie skończyły.
Skończyły się, no, bo nie próbuję nawet. Nie ma hatchetów. Muszę spalić paletę w szaku za chwilę.
Nie pal, nie pal, nie pal.
Dobra. Dawaj, bo tu jeszcze paletka jest.
Przy wyjściu w stronę tego Jungle
O, ma hatchety, ty.
To miara to pora.
Gyma. Okej. Masz paletę w tym takim labiryncie. I oknie.
Jungle Gym, no.
Czołgam się pod paletę. Nie.
Ona mnie widzi, faktycznie ma ten perk przecież. Nie trafiła hatcheta.
No to. Idę pod paletę, będę pod paletą.
No dalej mnie próbuje.
Masz jakąś adrenalinę czy coś? Pewnie nie. Bo jesteś zbyt dobry.
Kurna, nie.
Nie, za daleko jest.
Nie, nie, nie.
Będzie kampić, potrzebuję tu osób. Gdzieś brał Hello i kolega.
Zaraz.
Potwierajcie bramy, potwierajcie bramy. Ja mam zero haków, także...
Ja otwieram obie bramy, dosłownie są obie otwarte na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja otwieram skrzynkę.
Jestem, jestem.
Dawaj, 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 to teraz. Dawaj.
Bierz, bierz, bierz.
Ściągam. Biorę okno, biorę okno, biorę okno.
Sorry, hita ci już nie przyjmę.
Ja jestem fine. Chodźcie, resetujemy przyłek od razu.
Przechodzi przez okno. Obok cyrku.
Tu, tu, dobra.
Cyr, cyr...
Jestem za wami.
Kurde.
Kiltek jakiś?
O kurwa.
Ja leżę. Musiałem uciec, bo mnie podniosła.
Dobra, uciekł, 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 uciekł.
Yy, weź mi schizofrenia wyleczyć.
Spróbujmy zrobić tak, że ja przyjmuję hita, ty ściągasz.
Dobra. Albo na odwrót, zależy kogo hitnie pierwsze.
Mhm. Ten, kto przyjmie hita, ucieka od razu.
Dobra, nie trafiła.
No, przyjmuję, przyjmuję. Przyjąłem, uciekam.
Ja lifem będę uciekał przez okno.
Tak powinien przyjąć hita jednego. O, no pięknie, pięknie.
Kostka przyjmuje. No i nice, dobra.
Dobra, jesteśmy fine, nice, G G panowie, kurwa,
G G.
I palo.
jakie oro.